Pięć rzeczy, które musisz wiedzieć przed kupnem swojej pierwszej hulajnogi elektrycznej. Numer jeden. Zasięg i akumulator. Powiemy to sobie na przykładzie tych trzech hulajnóg: Frugal Cyber, Kamikaze K jeden oraz Hailey Tiger Evo G T R. Musisz zastanowić się, ile kilometrów chcesz przejechać na jednym ładowaniu. Zasięg mocno zależy od pojemności akumulatora i mocy silnika hulajnogi. Im większy, tym lepiej, ale też drożej i ciężej. Przykładowo Evo G T R to aż osiemdziesiąt pięć kilometrów zasięgu, idealny na dłuższe trasy. Za to Frugal Cyber to jedyne trzydzieści dwa kilometry zasięgu, czyli do podjazdów w mieście, czy na przykład krótkich dojazdów do pracy. Numer dwa. Silnik i moc. Nie tylko o prędkość chodzi, ale o to, jaką hulajnoga ma moc i jak radzi sobie przy przyspieszaniu oraz podjazdach pod górki. Hailey ma dwa silniki po tysiąc watów, co oznacza, że podjedzie pod każdą górkę bez problemu. Myślę, że Maciek może zdecydowanie potwierdzić.
Potwierdzam, idealna w teren.
Numer trzy. Koła i amortyzacja. Bieżnik typowo miejski, bieżnik miejsko-terenowy, czy może terenowy. To, jaki bieżnik wybierzesz, jest istotne ze względu na twoje bezpieczeństwo. Miejski bieżnik, jak sama nazwa wskazuje, idealny do miasta. Terenowe, jak w przypadku Kamikaze, idealnie sprawdzą się w lasach, czy na przykład na polnych drogach. A szosowo-terenowe, jak w przypadku Hailey, to idealny kompromis pomiędzy tymi dwoma rodzajami. Ale na pewno wybierz koła dziesięciocalowe, tak jest bezpieczniej oraz wygodniej. Teraz przejdźmy do amortyzacji. W Hailey posiadamy amortyzację z przodu, jak i z tyłu, która świetnie wybiera nierówności. Więc pomyśl, jak będziesz użytkował swoją hulajnogę. Frugal Cyber zupełnie bez amortyzacji, więc on raczej sprawdzi się na równych trasach. Jeżeli jeździsz po dziurach i drogach, to amortyzacja zrobi naprawdę ogromną robotę. Numer cztery, czyli wodoodporność. Nie chcesz, aby deszcz powstrzymywał cię od jazdy hulajnogą? To lepiej zwróć uwagę, jaką posiada klasę wodoodporności. Jeżeli jest to I P X siedem, tak jak w przypadku Hailey, to wyjeżdżaj na ulewę, top ją w jeziorze, nic nie wydarzy się z jej elektroniką czy silnikami. Klasa wodoodporności I P X sześć, którą posiada Frugal Cyber, ochroni przed zachlapaniem czy delikatną mrzawką, ale nie jest to tak dobre jak I P X siedem w przypadku Hailey. Klasa wodoodporności I P X pięć, taka jak jest w Kamikaze, no ochroni nas przed jakimś drobnym zachlapaniem, ale na myjnię samochodową lepiej z takim nie jechać. Numer pięć. Bezpieczeństwo oraz dodatki. Kierunkowskazy, hamulce tarczowe czy blokada P I N to nie są bajery, a bardzo przydatne funkcje. Zabezpieczenie P I N czy N F C chroni przed kradzieżą, więc zwróć uwagę, czy model, nad którym się zastanawiasz, posiada to, czego będziesz oczekiwał od swojej hulajnogi.
Jakąkolwiek hulajnogę wybierzecie, jeździcie bezpiecznie i z kaskiem na głowie.